Witam Państwa, nazywam się Robert Zych, jestem handlowcem, trenerem, wspólnikiem w firmie Grupa Szkoleniowa Kontrakt O S H. Tematem mojego wystąpienia jest e, ogólna krytyka, którą często jako handlowiec słyszę od moich klientów i często też słyszę, będąc coachem, na, na wspólnych wizytach z moimi, z moimi podopiecznymi u ich klientów. Kiedy oni słyszą takie zwroty jak jesteście beznadziejni, nie macie dobrego serwisu, jesteście nieprofesjonalni jako firma, to wtedy najczęściej wpadają w dwie pułapki. Pułapka pierwsza to przejmują te wszystkie informacje do siebie, do swojego serduszka i z czasem zaczynają w nie wierzyć, co powoduje, że gorzej sprzedają i gorzej pracują z tymi klientami, gorzej rozwijają z nimi sprzedaż i opiekę. Pułapka druga to szczególnie ci bardzo zaangażowani w swój produkt, w swoją firmę, kiedy słyszą taką ogólną krytykę, to rzucają się do polemiki i zaczynają udowadniać klientowi, że on nie ma, tej, nie ma racji. I w jednym, w tym pierwszym i w drugim e, przypadku ta ogólna krytyka powoduje to, że handlowcy nie są efektywni, że płacą duży koszt emocjonalny, bo w, w trakcie te, takiej rozmowy pojawiają się duże emocje. Warto w mojej opinii mieć na taką sytuację koło ratunkowe. Warto mieć swój osobisty standard. To, od czego zachęcam, a Państwo zdecydujecie, warto zacząć, to żeby kiedy słyszę ogólną krytykę, żeby dać sygnał klientowi, że to usłyszałem, ale też powiedzieć o, o swojej opinii, czyli zamienić tą ocenę negatywną, krytyczną na moją opinię, mówiąc, przykro mi to słyszeć, zależy mi na współpracy z Panem, ale mam inną opinię w tej sprawie. Nie zgadzam się z tak krytyczną oceną. I natychmiast przejść do próby zrozumienia, co z tej ogólnej krytyki konkretnie klient ma na myśli, dopytując, co konkretnie ma Pan na myśli, czego zabrakło, co ma, ma pan, co, co, co Pan uważa, kiedy mówi Pan, że serwis jest niewystarczający. Kiedy uzyskam od klienta informację, warto dopytać, czy jeżeli porozmawiam o tym, wyjaśnię, ustalę nowe zasady współpracy, czy uzna Pan, że serwis, że opieka z mojej strony jest wystarczająca. Podsumowując, nie polemizuj, nie kupuj tego wszystkiego, co mówi klient do, do siebie, nie osłabiaj się. Pamiętaj, rozpoznawaj konkrety, kiedy słyszysz ogólną krytykę, bo dzięki temu będziesz się mógł tym zająć i lepiej budować relacje z Twoimi klientami. Dziękuję bardzo.